Witam Was, drogie strzelce, na czytaniu na miłosne relacje na wrzesień. I tutaj u Was bardzo pięknie to wygląda. Są przecudne energie <laughs> miłości, kochania, już na samym wstępie, bo tutaj jest piękna królewska para króla i królowej kielichów, którzy wzajemnie się bardzo kochają. Każdy z osobna oznacza miłość, podarunek miłości, oznacza taką bezwarunkową miłość. Po lewej stronie to jest w ogóle Wasza energia, natomiast po prawej stronie jest energia Waszej osoby, którą właśnie kochacie, którą macie w sercu, z którą jesteście w związku lub chcielibyście. I myślę tutaj, że to jest czas, w którym uświadomiliście sobie swoje uczucia i po drugiej stronie one też są bardzo dojrzałe. To jest czas, kiedy być może postanawiacie iść razem. To jest czas, kiedy widzicie wspólny cel, bo pomiędzy Wami jest przepiękna energia 9 dysków, która mówi właśnie o takim celu i zdobywaniu go. To jest patrzenie być może wspólnie w coś, w jakiś jeden obrany kierunek i pójście tą drogą razem. To jest bycie w związku, w relacji, w taki też bardzo piękny sposób, bo każdy z Was być może robi coś swojego, bo 9 denarów oznacza właśnie taką samodzielność i niezależność, ale jednocześnie jesteście w tym razem. Więc tutaj są dwie opcje, że albo robicie coś wspólnie i to jeszcze Was bardziej pochłania i łączy. Być może to jest jakaś miłość w pracy <laughs> przez te 9 denarów, tak sądzę. A być może to jest właśnie takie budowanie związku na niezależności, to znaczy każdy z Was robi coś po swojemu, ale odnajdujecie się we wszystkim razem, umiecie sobie dać właśnie taką przestrzeń na niezależność. No to jest coś niesamowitego. Myślę, że to jest takie spotkanie bardzo piękne, w którym macie szansę razem rosnąć, kochając się. Tutaj Myślę, że to jest bardzo rozwojowa relacja, w której widzicie wzajemność, nie ukrywacie tej wzajemności i jednocześnie cały czas idziecie do przodu, rozwijając się, uświadamiając sobie właśnie tą ideę miłości, to, że ona może być celem, że jest celem, że w ogóle jest takim słowem najważniejszym. I może teraz spójrzmy na potrzeby, które są u Waszego partnera, partnerki i u Was. I znowu pojawiają się przepiękne energie. Tutaj jest u Was as kielichów. U Waszego partnera jest cesarzowa. I ja myślę, że tutaj może chodzić o macierzyństwo, o posiadanie dziecka. Być może ono <laughs> jest w drodze, bo cesarzowa zawsze oznacza właśnie bycie mamą. Cesarzowa to obfitość, to urodzaj, to przypływ dobrej energii, to miłość, bo przecież cesarzowa to jest Wenus. A po Waszej stronie, kochani, jest as kielichów. As kielichów też daje taki przypływ czegoś bardzo świeżego, nowego. I w takim zestawieniu z tą cesarzową oznacza po prostu właśnie nowe życie, nową nadzieję, nową miłość. Więc być może ten Wasz związek to jest coś bardzo delikatnego, subtelnego, świeżego. Być może właśnie u niektórych z Was to będzie macierzyństwo. Być może właśnie u niektórych z Was już jest i to będzie takie zwrócenie uwagi na te dzieci jako taki cel właśnie w tym Waszej relacji i związku. Ale co by to nie było, jest to przepiękna energia budowania czegoś z miłością, z taką radością serca, z pasją. Być może tutaj jest jakiś nowy pomysł jakiegoś działania i to będzie działanie wspólne, które przyniesie Wam dużo czegoś wymiernego też i będzie sukcesem. Jest tutaj dużo radości, bo pomiędzy Wami jest słońce. <laughs> To jest karta przepięknej takiej energii, czystości, prawdy, radowania się, takich oczywistości, które wynikają z tego, że jesteście razem. No naprawdę to są cudowne energie, jednocześnie takie subtelne.
Takie pełne przepływu energii, takiego dostatku tutaj też dużo widzę właśnie takiego dostatku i radowania się. I z jednej strony też takiej nieśmiałości, może trochę niedowierzania, że to jest możliwe. Ale tak, jest możliwe i może jeszcze spójrzmy na działania. A i tutaj widzimy królową buław. Mówiłam o takiej nieśmiałości, a tutaj królowa buław pojawia się właśnie już jako taka dojrzała, pełna działania, namiętności, takiego realizowania siebie, dumy z siebie, docenienia siebie. Więc kochane strzelce, tutaj myślę, że ta miłość wpływa na Was bardzo pięknie, dojrzewacie, jesteście pełni takiego właśnie docenienia i pewności siebie. Ta miłość Was podbudowuje. I po drugiej stronie jest też ogień, tak jak i u Was jest też działanie, jest nowy pomysł, bo jest as buław, jest nowe działanie, jest spontaniczność, jest ogień w związku, jest namiętność, jest żądza. I jest tutaj w tym asie taka piękna para właśnie, która tańczy z tym ogniem. Ona rozognia jeszcze bardziej ten ogień i z tego wynika 9 buław. To jest moc. To jest moc ognia, którą czujecie, która daje Wam siłę, bo nazwana jest zresztą w tej talii ta energia 9 buław siłą. Siłą, która płynie od Was, od środka. I oprócz tutaj właśnie tych kielichów, które się tak pokazały, może spójrzmy na wszystkie karty razem, bo właśnie tak kielichowo zaczęłyście. Są tutaj też denary, które mówią, że ta miłość może być ugruntowana, że ma podstawy takie bardzo bezpieczne, że tutaj być może właśnie będzie pomysł przez te dwa asy, które są, nawiązywania, zawiązywania rodziny. Być może tu będą jakieś właśnie propozycje, żeby to sformalizować, żeby faktycznie ten związek był rozwojowy, żeby w nim była miłość, żebyście tworzyli jakąś taką całość, bo tutaj ta para król i królowa mówią o takiej całości. Ale jednocześnie jesteście bardzo dojrzałymi ludźmi, którzy wiedzą już, na czym polega chyba relacja. Bo widzę też tutaj w tych energiach taką dojrzałość właśnie, że jednocześnie jesteście razem, ale potraficie mieć taką przestrzeń dla siebie, taką osobność, bo o tej przestrzeni właśnie mówi 9 dysków, jako takiej niezależnej energii. Być może jesteście niezależnymi całkiem osobami, które wcale nie liczą na to, żeby wzajemnie nie wiem, uzupełniać się albo czerpać jakieś korzyści z tego, że jesteście razem, tylko właśnie tworzyć taką parę, takie partnerstwo, które jest wzajemnie swoim przedłużeniem. Każdy z Was robi swoje, ma swoje pasje, ma swoje prace, ale jednocześnie jesteście razem i umiecie znaleźć taką wspólną przestrzeń, w której jest miłość, w której jest zainteresowanie, a jak Ci minął dzień, co u Ciebie, co w pracy i wzajemnie jesteście tym zainteresowani, wzajemne porozumienie i taka wspólna radość, bo to słońce, które jest tutaj w środku, zobaczcie, jak ono jest tutaj piękne, jak ono jest taką lampą, która Was rozświetla, która Wam daje światło. I myślę, że to jest takie pójście w jednym kierunku i bycie razem. I taka obfitość wynikająca z tego, taka radość bycia razem właśnie, takie szczęście wspólne. No i rzeczywiście pokazuje się to macierzyństwo. Jeżeli marzycie o dziecku, to teraz jest bardzo dogodny czas, bo tutaj te karty pokazują właśnie takie sprzyjające energie. Jest też to czas na rozwój takiej namiętności w relacji. Być może właśnie jest to czas słońca dla Was obojga po jakichś tam trudnościach i perturbacjach, które mieliście przedtem. Jest to bardzo dobry czas dla tej relacji. Jeżeli to jest relacja taka już dłuższa, długotrwała, właśnie dojrzewaliście do czegoś, dojrzewaliście idąc swoimi ścieżkami, a teraz to spotkanie, które macie, jest takim wybuchem <laughs> uczuć, namiętności. Pomimo, że może byliście w związku, to teraz dopiero zauważyliście tak naprawdę siebie w taki dojrzały i dobry sposób. I z tego wynika właśnie taka siła wasza. Widzicie moc tego związku, moc każdego z was osobna i Piękny początek, zwłaszcza że tutaj najbardziej widać zbieżność w Waszych relacjach, jak patrzymy na potrzeby każdego z Was. I u Was jest potrzebą właśnie ta miłość, ta pasja, to radowanie się, czułość, bo tutaj jest as kielichów. Tu jest właśnie ta potrzeba nowego życia być może, dziecka. I po stronie Waszego partnera jest bardzo podobna energia, tylko że taka już dojrzała, właśnie też macierzyństwa, tej miłości pięknej, tego przepływu, tego, żeby ta miłość przynosiła dla Was obojga jakiś wymierny, bezpieczny ląd. Więc w tych potrzebach oboje macie nastawienie na tę relację, na miłość, na rozwój tego związku, na to, żeby wzajemnie odpowiadać na swoje potrzeby. No bo też ten król i królowa właśnie, oni zwracają się ku sobie. Tutaj jest, czuję bardzo dużo uczuć, dużo namiętności, dużo ognia i dużo spełnienia, dużo radości. Więc wrzesień jest naprawdę pięknym czasem dla Was, drogi strzelce, na zauważenie potrzeb nawzajem, na rozwój, na budowanie nowego lub od nowa, odnowienie czegoś, bo te dwa asy świadczą o tym. No i na zauważeniu, jak jesteście ważni w tej relacji, bo królowa buław mówi właśnie o tym, jak jest dumna z siebie. Ona jest zauważalna. Właśnie ona przez tą czerwoną suknię, w której tutaj występuje, przez ten ogień, jakim płonie, jest jedyna w swoim rodzaju. Kochane strzelce, macie jedno z piękniejszych czytań. Myślę, że ten wrzesień będzie dla Was naprawdę bardzo dobrym czasem. Wykorzystajcie go, kochajcie się i bądźcie szczęśliwi. Jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego na Wasze konkretne sytuacje, na Wasze konkretne relacje, to bardzo zapraszam do czytań właśnie tych indywidualnych. Piszcie na mojego maila, ja odpowiem takim czytaniem. No i zapraszam Was do następnego razu.